Na ludowo.
No właśnie cały czas robię.
<laughs>
Bardzo ładne.
Nagrywasz, tak?
No robię zdjęcie, tak.
<laughs>
trzydzieści zdjęć na sekundę. Właśnie, właśnie dlatego pytam o kontekst. No.
No dobra, a dlaczego masz tam taki plasterek na z
Yy,
Może jakoś...
przodu?
a bo to było używane na koncertach, gdzie jest strasznie głośno i chciałem, żeby było troszkę ciszej.
No dobra, już wystarczy tych
A, to mikrofon.
No to już się nie kochacie, tak?
zdjęć.
To, to, to tylko do zdjęcia, tak?
<laughs>
Dobra, okej.
Nie chcesz nam zdjęcia zrobić.
No kto powiedział, że właśnie zrobiłem.
Dużo zdjęć.
To weź, jedziemy już do domu.
Tak?
To weź sfilmuj wszystkie drzewka ładne. Zrób zdjęcia.
Trzymaj pion aparatem, bo nie piona.
O,
I co będzie dalej z tymi drzewkami?
będą rosły i będą owoce.
Sądzisz?
O.
Myślę, że, myślę, że za jakieś dwadzieścia lat będą z tego spore zyski.
I co wtedy?
Będziemy tu przyjeżdżać do skupu po pięć groszy za kilogram.
Nie no, trzeba wysadzić, wysadzić około siedemdziesięciu, myślę.
Tysięcy.
Drzewek na razie.
Tak, a potem resztę.
Oko, nie no, około stu, tak. Dałoby radę?
Będziesz robić konfitury?
No. Ale leszczynę jeszcze posiejemy na granicy.
Wysadzimy.
Wysadzimy.
Właśnie <laughs> jeden grzyb w sumie, no. Proszę kupić kilogram kurczę tych orzechów laskowych, nie?
Co jeszcze, Arek, mówiłeś, że jest dobre dla żywotów?
A żółto?
No.
Berberys taki gorący. Albo tą śliwę ałycza, bo od razu można ją jeść.
O.
No i jeżyny oczywiście. Nie trzeba nigdzie wozić, są na miejscu.
Jeżyna.
I maliny. <laughs> Maliny też.
Maliny.
Nie no, maliny. Róże, wiem, co to
Kaktusy.
Może to jakoś taka
Za miesiąc będzie tu jak w Jamajce.